Elo, elo trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Dzisiaj widzicie, jest coś innego. Jak myślicie, kto jest ze mną obok?
Pani Grażynka, oczywiście.
Grażynka, słuchajcie, tutaj się dzieją różne rzeczy. Będziemy przechodzić yy, serię, zrobimy z tego yy, Minecraft, czyli...
Minecraft Dungeons! Czy Dangerous, coś tam.
Tak jest. Dangers, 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 Dangers.
No. No, jakoś to się tam wymawia.
Yy, ogólnie nie wiem, o co chodzi.
Ja jestem mega ciekawa.
Zaczynamy gierkę.
To już dość dawno miało swoją premierę, ale no teraz przejmujemy.
Nikola będzie mi tu podpowiadała. No, to już stara gierka, ale słuchajcie, no nie?
Właśnie nie tak stara, no bez przesady.
O, udaj się do wioski, tak? Zdążyłem przeczytać.
Masz po polsku?
Y, no, z tego co tam y,
Fajnie, fajnie. Zobaczcie, jaka jest w ogóle grafika jest.
myszką się... Grafika ładna jest, wydaje się.
W sensie taka Minecraftowa.
Ej, mogę zabijać go? Ej, ej, to on sam ich załatwia?
Nie, musisz podejść chyba.
Aha. A czemu on tak szybko sobie leci? O. Ej, nie, co, muszę kliknąć w niego i tak.
No.
Ale widzisz, o dobrze. Ej, a tu się zbiera to coś? Co, co?
Niektóre się zbiera. Ja tylko widziałam kilka odcinków, ale nie, to nie akurat.
Ale jak? Czym? Brak strzał, to nie, to nie to. O, słyszę Georgia.
I takie same są dźwięki jak w tym.
Mhm. Ej, szczerze wolałbym chodzić na klawiaturze niż, niż myszką, no ale spoko, dobra.
No, może lepiej by było.
A, to po prostu pokazuje, on idzie w to miejsce. O, są strzały. Ej, dobra, mam strzały.
Ale łuku nie masz.
No właśnie, strzel w szkielet, masz ograniczoną liczbę strzał, yy, strzał, więc lepiej dobrze przyceluj.
siedemdziesiąt. Włóż ekwipunek E? Zobacz, czy E.
Nie, poczekaj, tu wystarczy, że naceluję i...
No ale Boże, masz ograniczoną liczbę strzał, nie strzelaj tak.
No. No wiem, ale w co mam strzelić?
No w niego.
Aj, do, dobry jestem! Nie, śmieję się, ale dobra, powoli, powoli. Ogarniam, o co chodzi, to coś, co mogę wziąć, to coś? Nie, myślałem, że to jakieś życie mi daje.
Nie, nie, nie.
Ej, w lewo chyba, co?
To jest...
Jak myślisz?
No tam ci ci każe, nie?
Właśnie, nie wiem. Dobra, załatwiaj go. Super, o, tu za... <clears throat> Ej, ten, dobra, jest. Jest załatwiony. Kurczę, przez przypadek strzeliłem. Nie szkodzi, dobra. Chyba tędy, co?
Ale też strzału może zbierać po drodze. To jest właśnie zabierz czy coś.
O, wchodzi, po cieniu widziałem zombiaka jakiś chodzi sobie. Nie wiem, gdzie mam iść, bo tutaj jest dużo...
Tu jest strzałka.
Chodź tu. Dobrze. Gdzie jest strzałka?
No tu.
Aha, dobra, jest strzałka, faktycznie. Dobra, Nikola mi powiedziała. Ja to jestem zestresowany. Ej, ci byli mocniejsi chyba. Zabezpiecz yy, wewnętrzną bramę.
No tak, tak, tak.
Dobra, to idziemy zabezpieczyć. Ej, już mi się podoba ta gierka.
Masz...
Czekaj, potrzebuję to? O, bierę, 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 bierę.
O.
Ale w ogóle widzicie, widzicie...
Jest, jak dużo. I chlebek też masz.
Gdzie jest chlebek?
No, o, ekwipunek.
Ej, widzicie w ogóle mój strój?
Już.
A tu co to jest?
Taki zeszyt wybrał.
No. Dobra, idziemy, słuchajcie, zabezpieczyć tą bramę, choć nie wiem jeszcze za bardzo, o co chodzi.
Chyba przed tymi potworami.
Mhm. Ale gdzie tu iść, bo wiesz... Nie no, strzałka dobra, pokazuje tu.
Czy to jest ta brama? Nie. Jeszcze nie. I zombiaków coś nie, nie widziałem dawno. Dzień dobry, można poprosić ten kukurydzę? Tu jaki ten? Ma Marian.
No, no, no.
O, jest brama. Ej, to co za... <gasps> Mam się z nim lać?
Nie.
Ej, no co jest grane?
Z nimi co on czaruje. I łuk używaj, łuku. Bo masz już pół H P.
No dobra, ale po co? Dobra, udało się. Zdobyto poziom. Ej, ej, a gdzie sobie mogę jakąś ten... K... Poziom, otrzymasz punkt zaklęć, dzięki któremu możesz ulepszyć przedmioty, okej. Ale, słuchajcie, interesuje mnie, żeby życie... Ej, to e, e, e.
Chlebem.
Ej, już nie mam. A to jest chleb, czy co to nie? To jest dobra, to jest mapka, to ja nie chcę mapki.
Mapę. E wciśnij może.
E to jest...
Nie? A to tutaj wciśnij. Tutaj. O, patrz, masz ekwipunek.
No dobra, ale... Nie mam tu nic z nim.
No bo nic jeszcze nie zdobyłeś.
No właśnie. Dobra, spoko.
Możesz rzeczy ulepszać z tego co wiem.
Tak?
Tak.
No aha, nie no. Ej, gdzie mam iść?
Mhm. To zaklinanie właśnie.
No ale skąd mam brać?
Jest to.
Jak mam brać jedzenie? Skąd właśnie?
Właśnie chleb ci się wylosował. Zebrałeś, bo chyba zjadłeś, bo ci się H P naładowało, widzisz?
Nie, to, to było to coś, to wziąłem E, wiesz? E, akrefang, wy, e, dobra, coś tam.
Aha. Artefakt.
Artefakt, co to jest artefakt?
No coś.
Dobra, nieważne, coś mam. Ty wiesz, grałeś w normalnego Minecrafta, wiesz o co chodzi, ja tak nie grałem raczej w to.
W sensie, no nie wiem, bo to coś innego, ale...
Ej, no i co ja tu... Ej, ty, ty, ty! Dobra, mam go, mam go.
Nie ma dźwigni? A!
W sumie mam łuk. Mogę go załatwić. O, spoko.
Wiem, że na łuk można też dać jakieś super...
O, idzie, ty, idzie, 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 idzie.
Wiem, że łuk też, łuku też można fajnie zaklnąć, na przykład będzie dał, dał co jakieś pięćdziesiąt ruchów na przykład, czy tam dziesięć ruchów, fajną moc.
Ej, no, w co ja trafiam? Ej, ej, łuk to jest tak? Aha, ale łuk jest spoko, bo mam sto pięćdziesiąt jeden strzałów znowu.
No.
A jak mam tam przeskoczyć?
No chyba tam nie wejdziesz. A zobacz. Hmm.
No.
O, może łukiem.
No patrzyłem, właśnie nie.
No.
A czekaj, a ska- Aaaa!
Co?
Spacja! Takie czary Marii. Dobra, ej. Myślę, że to bardziej na skok będzie, ale on jakieś fikołki robi. Nie, spoczko, dobra.
No, fajnie, fajnie. Nie, bo taką ninja żeś wybrał to.
Dobra, słuchajcie, najważniejsze, że jest Nikola ze mną. U, to ona mi trochę też podpowie. Oczywiście w następnej części, jak będziecie, jak będziecie chcieli, oczywiście następną część, to dajcie koniecznie znać, to dam Nikoli grać po prostu, żeby ona sobie to przechodziła.
Nie, to twój kan.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, trzeba się dzielić, słuchajcie, trzeba się dzielić. <clears throat> Nie wiem, idę dobrze chyba, nie?
A może, a nie da się jakoś we dwójkę? Kurczę, chyba jest taka opcja.
Ej, da się, da się, da się, czytałem, tak.
Jest taka opcja.
Wiesz, ja to dzisiaj, słuchajcie, świeżo co zainstalowałem też. Zwycięstwo jest.
To rescue the villagers, but don't fret.
Hmm.
They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Mhm.
Myślę, że trzeba będzie to ogarnąć, bo chyba można faktycznie we dwójkę wtedy w multiplayer byśmy sobie grali, przechodzili.
No, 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 w drodze do obóz jesteśmy.
Ale łatwiej by było.
Do obozu.
Piszcie w komentarzach, czy graliście w tą gierkę.
Wybrzeże kałamarnic.
Leczenie dwadzieścia siedem, pokonanie...
sto procent. Wszystkie żeś. Czy widzisz, warto?
Spoko, ale... O, to jest jakaś nagroda?
O, skrzynię dostałeś.
Jakieś życie.
O, wędka! A wędka jest fajna, bo może przyciągać.
Wędka! To nie okaże już jest przygód przydatna. Ej, ale wiesz.
Nie tylko na ryby.
No właśnie, ale złapię rybkę.
Możesz ją przyciągać.
To... Ale mogę ją zjeść, to wtedy więcej dostanę.
Ludzi. Tu jest mapka.
Wow. To jest zrobione, tak?
Creeperowe rasy, a my jesteśmy w wybrzeże kałamarnic. Jeszcze są creeperowe rasy, lasy, tam jest dużo creeperów. Tu są jeszcze zablokowane.
Ty, co tu się dzieje? Ej, to tu mam sobie teraz zaznaczyć na mapce, co rozpocznę misję? Tak?
Hmm? Na creeperowe lasy idziesz? Tak.
No. No, no.
Tam są creepery.
O kurde.
One wybuchają. Musisz z niej, z łuku może bardziej.
No tak, ale jak mam sto pięćdziesiąt strzał, no dobra, będziemy patrzeć z łuku. Nie, bo tu się za szybko wszystkiego dzieje. Oho.
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire.
Z rozkazu arcyzłego wszystkie wolne ludy uznane zostaną za wrogów Imperium.
Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
Gdzieś w tych lasach porusza się karawana.
Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
Przewiąc, znaleźć karawanę i powstrzymać. W przeciwnym razie nasz przyjaciół czeka. Nie wyobrażam. Ej, ale ciężko będzie. Zobacz, ile ich jest tam w ogóle. No ja od razu jestem konik. Mam nadzieję, że... Ej, czemu mam tylko osiemdziesiąt łuków?
Ale masz...
Miałem sto coś?
No bo nowa.
Hmm, super, ej.
Ale głupia perspektywa ci się zrobiła jeszcze.
Mówiłem. Dobra, idę. Idę walczyć z nimi.
A nie, tutaj. A, to jest dobra, no.
Chodźcie, cwaniaczki.
To są na razie zombiaczki.
Tysz, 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 tysz. No to dobra, zombiaczki. Ej, coś mam.
Tylko nie strać za dużo życia teraz, bo później może być problem.
Coś mam, coś wziąłem. A, dobra, mam życie. Ej, w sumie mógłbym wziąć, bo tylko mam ten. Co? Jak myślisz, czy jeszcze się powstr- powstrzymać się z tym?
Ale co?
No bo dostałem ten znowu. Może, dobra, wezmę.
Nie no, przecież masz całe życie, co ty robisz?
No gdzie tyle mam tylko?
No nie, to jest życie. Sto. To jest drugi poziom.
Oh my god, jak ja jestem. A co to jest to? Poziom.
Poziom.
Boże, czemu ja jestem taki dobry? Ja to wytnę. Nie, żartuję, nie będę wycinał, zobaczycie, jak ja jestem. Dobra, nieważne, ale idzie mi dobrze.
<laughs>
Dobrze idę w którym kierunku? No i masz, no pięćset tysięcy.
O, z łuku ich.
Ja... Spoko, co? Ja tam nie mogę spaść na dół, ej. Ej, jabłuszko dostałem.
Możesz chyba, musisz nawet.
Co ty gadasz?
Mm. O Boże, ten ma ten. Nie no.
Ten jest jakiś lepszy, nie? Ej, no czemu ich tyle jest? To jak? Ja jestem jakiś kurczę Rambo, czy jak? Ale dobrze mi idzie, prawda? Na razie? Ej, ten jakiś lepszejszy był. Ej, łuki, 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 łuki.
Ej, łuk, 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 łuk.
No i no tam.
W sensie strzały.
Yy, strzały, no. W sensie.
sto dwadzieścia.
W sensie w sumie. W sumie strzały, łuki.
Zaraz będą te creepery, nie?
Tysz, tysz, tysz. No właśnie, to wtedy... A ten jest kozak, dobra, ale tego też...
Zaraz do nich dojdziesz.
Te są na razie do pokonania stworki.
Te zombiaki, no.
<gasps> Ty, dobry jest, dobry, dobry jestem. Trochę marnuję tych strzał, ale dobra. Ej, a tu co tu jest?
Nie no, dobrze jest.
A, o jednym, po jednym umierają.
Strzelaj sobie ten.
Ile mam? sto siedem.
No tu jest, tu jest, tu jest.
Kurczę, akurat stoi mi za tym. Co za gargamel, nie? Dobra, mam dziada. <laughs> Co nie oszaleli tam, ej? Dobra, mam. A ty co? Kto to jest?
O, znalazłeś go. No jest dobry, to jest osadnik.
O, dobry, dobra, proszę bardzo, pięć złotych daj to ci.
Się kłaniać.
No i zniknął. Wiedziałem, tak można liczyć na przyjaciół.
Jezu, dobry.
A co on taki ten?
No ma armorek. Jabłko, bierz.
Haha, cwaniaczki. Dobra, ciebie też załatwię w zuku. W sumie ten łuk jest spoko, ale, ale lepiej trzymać.
Chyba to jedzenie je się nie zbiera, tylko się od razu je.
Aha, dobra.
W ten sposób chyba też sobie poziom nabijasz.
A i ten łuk jest spoko nawet, tylko żebym... Co jakieś dos... Coś mi tutaj nie gra.
No już oszczędzaj, bo już tutaj już masz osiemdziesiąt.
No właśnie. Zaraz się zrobi jakaś jadka, przyjdzie ich pięćdziesięciu. I taki będzie finał.
O, pierwszy creeper.
Dobra. Pff, lajcik. A gdzie idę? Poczekaj, w dobrą stronę idę, ta, ale mu...
Otwórz mapkę może. A, tam gdzieś tam strzałka.
Czekaj, bo widzę. Widzę, muszę iść w kółko pewno znowu, no.
Tu będą creepery może.
Szczerze, nie jest zła ta gra, ale ta kamera też jakaś inna by mogła być. Nie podoba mi się ta kamera.
No przecież nasz, zawsze narzekasz na to Minecraftowe kamery. Tamta pierwsza jest zła, bo dziwny ten.
No tak. Ten dostał pa w buzie i...
I tutaj. Mhm. O to chodzi, takie kloceż, klocuszki.
Dobra. Oho.
I niby creeperowy raz, a tutaj jest więcej zombiaków i tych, tych.
Nie wiem, którym ma... Nie no, chyba idę tędy.
A no.
No i gdzie ja strzelam z tego łuku? Panika, dosłownie pani. Dobrze idę, dobrze idę. Łot, jacy ty!
No gdzie z tego łuku do
No czekaj, bo oni są, zobacz, jacy mocni. Dobra, teraz mogę ich tak lać.
sześćdziesiąt.
No więcej ich matka nie miała tam. No to są słabiaki. Nie ma tu nic dla mnie? Co bym sobie mógł wziąć? Nie ma. Ej, ale tu coś jest, co to za...
Łuk, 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 łuk. Przed się, jak ci się skończy może.
Gdzie? A. Nie wiem, bierę, niech dawają. Jak dawają, to się bierze.
Mhm.
Coś tu się na czerwono świeci.
Znajdź karawanę, czyli kolejnego tego, tego z osadnika kolejnego.
No kara, karawanę, no to idziemy szukać. Spoko.
Mhm, ten.
Kurczę, ci są mocni.
Ci z zbrojką.
Co tam się... Co? Zdobyto poziom. No i pięknie, i w ogóle.
Trzeci.
Coś jeszcze... Ciekawe, czy... A jest jakaś nowa ten? Yy...
Dobra, chodź tutaj cię tak załatwię. To jest najnowszy Minecraft z tych takich przygodowych, czy nie?
Chyba tak, chyba tak.
O, dobra, mam coś.
Weź mięso, przyda ci się. Łuk se zmień, na łuk, na łuk.
Czemu ja mam...
Na łuk se zmień.
No mama, nie muszę zmieniać, bo to prawym jest.
Aha, no to równo. Oj, no.
T N T, po co mi T N T?
No weź te T N T, możesz je wyrzucić gdzieś. Teraz puść i uciekaj.
Tak. Wow, ale panika.
Idealnie.
Dobra, idę, bo tu jest...
Fajne te T N T.
Dobra. No idź no tam. Którędy ja mam iść? Tu bokiem? Ale bez sensu, myślałem, że tamtędy. I właśnie mówię, po to ta kamera jest taka... A tu, o, dobra. Dziwna była.
Masz jeszcze całe życie.
Dobrze, idę. Poczekaj, gdzie tam strzałeczka pokazuje teraz?
Tam, tam, tam.
Nie widzę tej strzałeczki. O, jest. Chyba się zbliżam ku końca. Słuchajcie, ja tu coś czuję, że ja tu zaraz przejdę całą grę. Co to jest, ty?
O, pająki są.
Dawaj te, dawaj te.
One strzelają, o Boże.
O kurczę.
Chyba jakiś spawner ich.
Uuu, to nie będzie łatwe. No ale aż tyle ich mi dali?
O, bo one mocne są. O Jezu.
Jeszcze ktoś mnie strzela, no.
Czemu one są takie mocne? Tylko pajączki.
No, ej, zastrzelił mnie.
No nie.
Nie mogę się ruszyć.
Tylko pajęczyna była.
Dobra, jest. Ej, T N T, dawaj.
Dobra.
Tak, idź tam, idź. Ja amku, amku ci dam. <laughs> Już po nim, czy nie?
Dobra, tam, tam, tam. Chyba nie w tą właśnie. Albo w sumie nie wiem.
Dobra, załatwiłem. Dawaj, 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 to bierzemy.
To właśnie zniszczyłeś chyba spawner.
O matko z córką, ile ich tam jest? Tu, tam T N T by się przydało.
Tam jest jakaś świnia w ogóle. Oj, ta świnia ma skrzynkę, golno ją.
Dobra, mam coś, dostałem.
Jest! Dużo, dużo. Bierz tą ten.
Bierę wszystko. Dawaj te pająki. Ej, strzał tylko dwadzieścia mam.
To też, to też, bo to jest chyba spawner.
Kurczę, no.
Więc ja nie wiem, jak to wygląda, ale... A nie, to są jakieś diamenty.
Kurczaczki, ci powiem szczerze, że... O, jeszcze strzeliłem z łuku, panikuję.
No.
Ale nie o to chodzi, mało mam tych.
O, to jest to chyba.
No idź no tam.
Uwolnij osadników.
Uwolnij. No, gdzie oni są?
O Boże, ale tego dużo jest. Szybko, bo są, to są ci, no. Oni są mocniejsi ciut. Ale uwolnij no go.
Dobra, spoko.
O to chodzi.
O, tamten, o Boże, czarny.
Aladyn jakiś, kurde.
O.
<laughs> Aladyn, ja to ich tam po ksywie będę.
<laughs>
Masz ty.
Patrz, coś mu robi, zaklina go, Boże.
Ej, tu, tu wszystkich muszę ich uwolnić.
No.
Ej, a to jest ten wóz?
Tu są jeszcze dwa.
To nie jest ten wóz? Czy coś tam?
Może, tak, to jest ten, w których ich wieźli. Tak, to są te właśnie.
Ej, trzeba będzie coś tu poule... poulepszać, bo...
Tak, masz dużo do ulepszeń. O Boże, ty zginiesz przecież zaraz.
Giniesz, ty.
I co się stanie? Od nowa.
Gdzieś się nie, gdzieś się tam zapisuje, no.
W sensie od nowa ta misja.
Ale nie chcę tych pająków, nie?
Ta... No nie.
Ci są do załatwienia. Aha, to jest tu.
I, i ty nawet nie musisz od początku robić. Tamtego już powinieneś.
Ej, to jest skrzynia jakaś, co to jest? Ale czterdzieści tylko łuków mam.
No idź tam, idź.
Czekaj, co? O tego, dobra, uwolnij go.
Uwolnij go. No, masz z tyłu go. O, zostaw. Nie no, czego rzucasz tak? O, i jesteś jeszcze. Ale ty jesteś mądry.
Panika, panika, słuchajcie, panika jest. Dobra, lecimy w tą bitkę tam.
No patrz, tutaj mogłeś to dać, a nie. Teraz znowu ci to załatwi, bo on...
Uciekam.
Gdzieś miałeś potki.
No dobra, już wiem, biorę tego T N T i idę tu. Ale nie wiem, ja tu panikuję zaraz.
Ja czasami tak mam ludzie, że jak, że ja się za bardzo wczuwam w grę. Ja po prostu wyzywam już na osobę.
Ej, to nie było tu. Gdzie ja jestem?
No tutaj idziesz.
Tak, dobrze, no.
No.
Dobra, idziemy tu. Tu będzie ten T N T?
Nie musisz klikać.
No wiem, teraz się skapłem.
<laughs>
No czujesz? Ej, teraz nie mam tego T N T, nie?
No co ty?
Nie, no ty, tak to ja tego nie przejdę.
No to trzeba było nie było rzucać tam. Masz takie coś jak potki w ogóle. A czemu ty uciekasz? Po co ty tu przychodzisz?
No bo oni są za mocni, żeby ich pokonać tak sobie.
A dostaniesz za nich coś. No i patrz.
Dobra, wziąłem trochę ten.
No. No i wchodzisz tutaj, wyjście masz. Wyjście, wyjście.
Nie no, co ty, to nie jest to jeszcze, podejrzewam, bo ja wszystkich...
No ale nie, już pokazali ci.
O matko z córką, gdzie ty mi kazałaś iść? Zobacz, ile mam w głowie strzał. Dobry jestem! Ej, nie no, bez przesady, to trzeba we dwóch grać. To trzeba we dwóch grać, bo...
To mi się też wydaje.
Bo samemu to jest katastrofa jakaś, nie?
O Boże, creeper.
Sabowe tam masz, no.
Dawaj, jemy schabowego.
Utopisz się.
Czemu coś się palę? O, uzupełnia mi się ży żyćko, to poczekam chwilę, o.
Taki coś.
Tak, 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 daj, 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 daj. O, tu coś jest, to sobie zabiorę.
Hmm, to są emeraldy. Ciekawe, co się stanie ten.
Co jest?
Potkę wypiłeś. Że nie widać cię, niewidzialności.
He.
Możesz chodzić i nie...
No dobrze, to sobie idę szybciej.
To szybko, szybko, bo ci się skończy zaraz, bo one trwają ileś. Nie w tą stronę, żeś poszedł, głupi.
Dobra, głupeczki. Aha.
<laughs> Jeszcze Boże.
<laughs> Jaki koleś nie w tą stronę jeszcze poszedł, nie?
Ja.
Ale dobra. Dobra. czterdzieści trzy strzały mam.
Nie zabij owcy.
Nie, a co to jest?
Dobrze.
Owca.
Nie.
A musiałem zobaczyć, jak to jest. A, to jest najlepsze.
Masz trzydzieści pięć strzał, no.
To co?
No.
Zaraz coś będzie. Dobra, teraz załatwię normalnie już. O nie, to jestem mocny. Ten miecze by się przyda.
A zombiaki nie są mocne, nawet w tych zbrojach.
Te to są słabie, słabiaki takie. A ten?
No to są troszkę mocniejsze, ale...
Nie. A co jest?
Ale są... Na dwa. Uciekaj z creeperowych lasów. Teraz masz uciekać. Proszę, to co lubisz najbardziej.
Siu. W tym jestem najlepszy, żeby uciec, słuchajcie. No i, no i masz.
Uciekaj!
No uciekam. Boże, ile ich tu jest. I? No co?
Musisz kliknąć na te drzwi.
Jest.
<laughs>
Boże.
Are free from a clasp of the village.
Dzięki tobie.
Co dzięki tobie? Przecież ile tam osób zostało?
Osadnicy zos- zostali z- os- o.
U, u, uwolnieni.
uwolnieni od tych, tych.
Aha, dobra, słuchajcie. Następny odcineczek, kontynuacja z tego.
Ej, a weź jeszcze zobacz, tylko te ulepszenia obcykaj.
Yy, jeszcze obcykamy te ulepszenia.
Hmm, to się...
Przyciski, które trafiły siedemdziesiąt dwa, łącznie osiem. No mówię, no słuchajcie, to nie było jakieś
O, o skrzynia.
mega. Yy, muchomor sromotnikowy.
E, wojownicy jedzą przed walką muchomory.
Wojownicy jedzą przed walką, aby wprowadzić się w szał.
Okej. Czyli może bardziej damage'a zadaje. Dobra, wejdź teraz w ten, ten ekwipunek, tutaj kliknij.
Może i tak. No.
I patrz, i masz takie, się zbiera takie coś.
No.
I przez te to masz dwa ulepszenia. Klikasz na jedną rzecz i możesz ją ulepszyć.
No ale gdzie mam, gdzie ja to wykorzystać mogę?
Patrz, kliknij na coś, na, na przykład na miecz. Albo na łuk, na łuk będzie lepszy.
No. No.
Na łuk, zobacz, tutaj mam cię, tylko nie klikaj, nie klikaj. Jeszcze moc, y, ty masz na przykład, możesz kliknąć to.
No ale jak to, co kliknąć mogę to?
No i tutaj daje coś ci. Albo o, przeczytaj sobie, tu jest ładowanie.
Klik, y, czekaj.
Aha.
Szyb, y, a co jest obok? I kliknij, chyba ci to wytłumaczy. O, zobacz, i tutaj masz, zobacz. Ładowanie podczas...
Szybsze ładowanie, dobra, wiem. A to?
No, i tam masz, i zobacz miecz jeszcze jakie ma.
Szybkość ataku.
A zobacz jeszcze miecz, bo masz tylko dwa.
Kurczę, poczekaj, no wiem, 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 gdzie to było, tu nie? Zobaczymy ten miecz. Zmora za złosadnika.
Kliknij i przeczytaj.
Karacenie.
Zobacz, no. Ataki dodatkowe.
Nie, obrażenia. O, zwiększenie obrażenia. Dobra, to tylko...
Na złosadnikach tylko.
To co? No ale one mają właśnie, są silniejsze.
Hmm. Przed chwilą.
Także słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście, udało nam się, bo nam się trochę kamera zacięła, udało nam się tutaj dwa takie te fioletowe diamenciki mieliśmy. Jak zwał, tak zwał, na pewno to się jakoś nazywa. I ulepszyliśmy sobie miecz trochę i łuk. Także słuchajcie, widzimy się w następnym odcineczku.
Mhm.
Nie wiem, czy koniecznie z tego, czy to będzie Roblox,
W następnym odcineczku um, możemy przetestować te właśnie rzeczy.
ale na pewno chcemy przejść całą tą grę i podejrzewam, że całą wrzucimy właśnie na mój kanał z Nikolą, bo jesteśmy ciekawi.
Z tego. I z Nikolą.
Także do zobaczenia, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, aby kanał subskrybować, aby być ze mną na bieżąco. I, i co? I no łapeczki w górę, łapeczki w górę.
Bye!
Baju, baju.